Hej ludzie, nazywam się Nicole. Na razie zaczynam dopiero moją przygodę z YouTube'em. Pochodzę z Włoch, ale obecnie mieszkam w Polsce. Prowadzę bloga Day of Nicole, którego linka znajdziecie tutaj w dole. To jest taki wprowadzający filmik do mojego kanału. Co jeszcze? Planuję zrobić filmiki pod tytułem My Night Routine, My Morning Routine, 25 faktów o mnie, outfity różne. No, więc tak. Co tydzień będę dodawała jakiś nowy filmik, a na blogu jakiś wpis dodaję codziennie albo co maksymalnie 3 dni. To zależy. Oczywiście nie będę tylko ja sama na tym kanale i blogu. Oczywiście moi znajomi, a zwłaszcza moja przyjaciółka Natalia będzie też w różnych filmikach oraz na oczywiście filmikach i blogu. Tak. No. Jak chcecie jakiś inny też filmik, to piszcie w komentarzach na dole. Lajkujcie, subskrybujcie. No, mówcie znajomym o mnie. Jak przypadnę wam do gustu, bo może nie przypadnę, może przypadnę, zależy od was. To mówcie znajomym o mnie, albo nie. <laughs> Od razu mówię, że za niemiłych komentarzy nie czytam, więc nawet nie macie co się wysilać. I to tyle. No, to pa pa.